Akustyka i Design specjalizujemy się w kompleksowej obsłudze inwestycji w zakresie ustrojów akustycznych, paneli fornirowanych oraz specjalistycznych zabudów meblowych. Każdy projekt to dla nas ścisła współpraca z akustykami i projektantami. Od etapu konsultacji projektowych po realizację, w tym poszukiwanie nietypowych surowców oraz wdrażanie innowacyjnych rozwiązań technologicznych. Wyzwania to nasza specjalność, a realizacja Muzeum Wojska Polskiego jest tego doskonałym przykładem. Na potrzeby właśnie tego projektu wykroczyliśmy poza naszą typową działalność, podejmując się pracy z wyjątkowym surowcem, blachą miedzianą gorąco walcowaną, z której wykonane zostały imponujące portale. Ten materiał, bardzo rzadko stosowany w okładzinach ściennych, nadał wnętrzom unikalny charakter, a dzięki swojej patynie będzie z czasem nabierać jeszcze bardziej wyjątkowego wyglądu. To przykład, jak starannie dobieramy materiały, dbając o precyzyjną realizację koncepcji projektantów. W sali wystaw czasowych zainstalowaliśmy specjalistyczne, wielkoformatowe panele perforowane, które łączą walory akustyczne z artystycznym wyrazem. Perforacja na tych panelach została zaprojektowana tak, by tworzyć unikatowy wzór na ścianach, nadając jednocześnie przestrzeni indywidualny styl i skutecznie kontrolując akustykę pomieszczenia. Przy projekcie Muzeum Wojska Polskiego zespół Akustyka i Design pracował, aby z sukcesem połączyć wymagania operatu akustycznego z wizją estetyczną architektów, dzięki czemu staliśmy się częścią jednego z naprawdę najbardziej wyjątkowych projektów w Polsce.